Cześć kochanie.
Cześć kochanie. Cześć kochani.
Cześć kochani.
Spotykamy się w takim fajnym miejscu, w miejscu, w którym ostatnio bardzo często przebywamy. <laughs> Tak, ta mata stała się no, takim miejscem, w którym rzeczywiście jest nas dość dużo. <laughs>
Spotykamy się jako rodzice, ale spotykamy się również jako małżonkowie, kiedy możemy razem z dziećmi poprzebywać. I nawet myślę sobie, że my część tego czasu wykorzystujemy na to, żeby właśnie pobyć ze sobą.
No tak.
Jesteśmy z dziećmi, przebywamy w ich obecności.
Ale to nie jest jakościowy czas, o którym wam <laughs> mówiliśmy, tylko rzeczywiście to jest czas, kiedy oni wiedzą, że jesteśmy, jesteśmy obok, że się bawią, że są bezpieczne, ale jednak dbamy o naszą relację. Rzeczywiście, tak.
Mhm.
<laughs>
To jest taki obraz naszego życia dzisiaj jako młodych rodziców, bo tutaj jest takie przecięcie dwóch rzeczywistości naszego życia. Z jednej strony takiej rzeczywistości poukładanej, tutaj widać książki, wszystko ładnie poukładane, a z drugiej strony za naszymi plecami zabawki. Jakieś A!
Które generalnie zazwyczaj wyglądają tak. Ja, moja pedantyczna dusza czasem mi podpowiada, żeby ogarnąć zabawki wieczorem, <laughs> ale, ale generalnie staram się w to y, angażować naszego Adasia, ale rzeczywiście zazwyczaj... Cześć, Adaś!
Cześć! O właśnie.
Zazwyczaj to nie jest takie poukładane, jak może byśmy chcieli.
No właśnie, to znaczy myśmy się zderzyli z tym na pewnym etapie naszego życia, właśnie w, na tym etapie, kiedy pojawią się dzieci, że te wszystkie nasze poukładane schematy myślowe, poukładane struktury życiowe i tak dalej, i tak dalej, to wszystko, co do tej pory było naszą rutyną i tym, co jest w naszym,
Dziękujemy.
tym, co było naszym życiem do tej pory, tego nie da się już tak przeżywać, jak właśnie do tej pory. Że to, co na przykład przeczytaliśmy w książkach przez całe nasze życie, choćbyśmy chcieli, nie jesteśmy w stanie tego naszym życiem do końca opowiedzieć. W sensie życie jest zawsze bardziej zaskakujące. Na przykład ta scena, która się teraz wydarza, to nie jest nic ustalonego.
Jej nie było w scenariuszu. Rzeczywiście życie pisze scenariusze.
Ona się po prostu wydarza. No i tak jest właśnie z małymi dziećmi. W sensie nie jesteśmy w stanie y, niczego zaplanować. Znaczy niczego. Nie jesteśmy w stanie większości rzeczy zaplanować. Natomiast Uważamy, że po pierwsze takim sposobem na rutynę jest właśnie obecność w naszym życiu dzieci, w sensie sposobem na rutynę. To się dzieje naturalnie.
Tak. Tak, ale rzeczywiście.
Są dzieci i nie ma rutyny.
Dzieci, dzieci łamią schematy po prostu. Nie ma rutyny, kiedy są dzieci. <laughs> Są za to rytuały, które pomagają nam przetrwać.
Przetrwać.
<laughs> Tak, one pomagają nam przetrwać.
<laughs> Gdyby nie rytuały, no to ciężko byłoby tak po prostu z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc po prostu funkcjonować, bo, bo my tutaj szukam, szukam obiektywu, szukam obiektywu, szukam kadru.
Nie, do mikrofonu. No leć do babci. No jest u góry, szybko. Zobacz, jak ci coś pokażę.
<laughs> Idzie. No właśnie. Był z nami Adaś, może jeszcze wróci, kto to wie. W, każ- w każdym razie, w każdym razie te rytuały pomagają nam no, w, w złapaniu kontaktu z rzeczywistością, w złapaniu kontaktu z, no, z, z codziennością.
Kto to wie? Nie da się tego zaplanować. Mhm. My, my widzimy...
Bo tak dużo rzeczy się dzieje właśnie ze względu na dzieci.
Tak, i my widzimy, że po prostu nasze dzieci funkcjonują inaczej też, kiedy, kiedy one są w jakichś ramach, nie? Kiedy są rytuały właśnie, których staramy się mm, przestrzegać. Oni mają coś usystematyzowane po prostu, oni wiedzą, co następuje po czym. Myślę, że to im daje też takie poczucie bezpieczeństwa, nie? Że, że, że nie są zaskakiwani ciągle, a dzisiaj będzie tak, a jutro będzie zupełnie inaczej.
Mhm.
My akurat sobie dajemy taką wolność, bo, bo należymy do osób, które gdzieś tam z racji też tego, co robią, dużo podróżujemy, te dni nie wyglądają u nas tak samo.
Mhm.
Ale jeśli jesteśmy w tym domu, to, to dzieci wiedzą, co się będzie działo, nie?
Ale jeśli nie jesteśmy w tym domu, dzieci też będą, też wiedzą, co się będzie działo.
Tak, ale no to już wiadomo, że, że od razu jest inaczej, tak? No, nie wiem, śpimy w nowym miejscu, jemy w innych miejscach i tak dalej, i tak dalej. O to mi chodzi, nie?
Mhm. Natomiast faktycznie to, że my mamy swoje rytuały, że najpierw jako my dorośli, my małżonkowie, mieliśmy swoje rytuały, yy, właśnie czas dla siebie, yy, czas na wspólną modlitwę, czas na, na bycie samemu też, yy, no to w momencie, kiedy pojawiły się dzieci, yy, pojawił się, pojawiła się też pokusa, żeby z tego zrezygnować. Żeby o tym zapomnieć, no bo przecież nie ma czasu, no bo przecież dzisiaj rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej, nasze życie jest o wiele trudniejsze i nie ogarnę tego w ten sposób. Tymczasem to jest ważne, żeby się tego trzymać, żeby wiedzieć, że, że my jesteśmy przede wszystkim dla siebie najważniejsi i ten, ta troska o ten wspólny czas małżeństwa jest dla nas najbardziej istotna i powinna być najbardziej istotna. I bazując na tym jesteśmy w stanie też przekazać dzieciom Pokazać dzieciom te, te, no zaprosić ich do tych naszych już, już teraz rodzinnych nawet rytuałów, tak? Na przykład takich rytuałów jak y, wspólne śpiewanie, tak? Kiedy to sobie tutaj siedzimy, siadamy i, y, i śpiewamy i angażujemy dzieci do tego, żeby tą swoją ekspresję, którą niewątpliwie mają, y, wyraziły, mogły się z nią podzielić.
Tak. Żeby ją wyraziły. Niedziele są dla nas takim wyjątkowym dniem z wielu względów. Staramy się, chociaż dzieci teraz jeszcze niewiele rozumieją, to staramy się, żeby one przeżywały ten dzień w takiej radości, żeby niedziela była dla nich wyjątkowa. Dla takiego właśnie Adasia, który wie, że wtedy rodzice są, bo staramy się wtedy być razem, że faktycznie robimy różne szalone rzeczy, że śpiewamy, tańczymy.
Że, uwaga, nie mamy przy sobie tych wszystkich pożerających y, czasu y, przeszkadzajek, przeszkadzaczy, czyli na przykład komórki.
Przeszkadzaczy.
Nie?
Tak.
Dziecko doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że yy, komórka, komputer, tablet to jest jego przeciwnik.
Mhm.
To jest jego, yy, to nie jest jego przyjaciel ostatecznie, tylko to jest jego wróg, bo on zabiera mamę, tatę.
Tak, to jeden z naszych rytuałów rzeczywiście, że w niedzielę odstawiamy te telefony. Często w ogóle zostawiamy je gdzieś tam w sypialni i, i zupełnie nie ruszamy. Dla nas, dla nas jest to...
Kolejnym rytuałem z, związanych z komórką jest to, że nie zabieramy komórek do stołu wtedy, kiedy jemy posiłek, szczególnie wspólny posiłek, też razem jedząc posiłek, ale też wspólny posiłek z dziećmi, nie zabieramy y, telefonów do stołu.
Tak.
Y, te telefony są odkładane. Y, no, wydaje się to oczywiste, a jednak, y, a jednak...
Widzimy, że niekoniecznie. Widzimy to szczególnie na randkach, na które zdarza nam się wychodzić. To jest taki smutny obrazek akurat młodych ludzi, którzy są ze sobą, ale tak naprawdę są obok siebie, nie? Siedzą naprzeciwko, ale nie patrzą sobie w oczy, tylko patrzą w telefon. Ale staramy się to obserwować.
Także jak nas spotkacie kiedyś na mieście, na randce i będziemy mieć ze sobą telefony w ręce, to proszę nas ochrzanić, dobra?
<laughs>
Dziękujemy bardzo.
Tak, ale właśnie zdrówko.
Bo to jest bardzo, bardzo dobra praktyka, żeby przypominać ludziom, co jest najważniejsze w, w spotkaniu z drugim człowiekiem.
Ale wracam do tego spotkania z drugim człowiekiem, bo, bo to, to są też nasze rytuały. Staramy się korzystać y, z pomocy y, rodziców, babci, dziadków, przyjaciół też czasem y, i prosić ich właśnie na przykład o to, żeby spędzili chociaż te dwie godziny y, z naszymi dziećmi, a my wtedy wychodzimy na randkę. Chociaż, to myślę, że to też jest nasz rytuał, że my w tych naszych posiłkach, w, tych, w czymś, co jest niby oczywiste i jest normalne, tak, że siadamy, że razem jemy, jesteśmy małżeństwem, jesteśmy rodziną, wspólnie siadamy do stołu, ale staramy się to tak nazywać. Adamuś, nie gramy teraz na, na saksofonie, dobra? Robimy teraz takie rzeczy, które nie są hałaśliwe, okej?
Słuchamy mamusi teraz, dobra? Co mamusia mówi?
A czego
Albo słuchamy tatusia, co tatuś mówi.
A o czym mówiłam przed chwilą?
Mi też uleciało. W każdym razie rytuały są bardzo ważne. Chcemy powiedzieć o takich trzech rytuałach, którym warto poświęcić chwilę uwagi. Pierwszym z nich jest złoty kwadrans. Nie wiem, czy słyszeliście o takiej praktyce, a my staramy się, chociaż my akurat stosunkowo dużo czasu spędzamy razem, bo no właśnie, to co robimy nam na to pozwala. Natomiast w tym złotym kwadransie chodzi o to, żeby co najmniej piętnaście minut w ciągu dnia poświęcić tej drugiej osobie, żeby obdarować się wzajemnie tym piętnastoma minutami, chociażby piętnastoma minutami. I może dla ludzi, którzy nie mają dzieci, to wydaje się śmieszne.
A dla tych, którzy mają dzieci, myślą sobie, ale piętnaście minut, aż tyle? <laughs> Bo piętnaście minut w perspektywie jednego dnia, ale w perspektywie tygodnia słyszeliśmy o godzinie, nie? Żeby wygospodarować sobie godzinę w tygodniu. I dla nas, chociaż jesteśmy młodymi rodzicami, jest to ogromnie cenny czas. Naprawdę staramy się o to dbać, żeby się spotykać, żeby ze sobą być. My, to nas tak napełnia, daje, dodaje sił, naładowuje po prostu, nie? Taki, taki czas.
Mhm. Drugim rytuałem jest minutka dla małżeństwa, słuchajcie. Jak ktoś ma piętnaście minut, naprawdę sprawdzone, wystarczy minutka. trzydziestosekundowy pocałunek, trzydziestosekundowy pocałunek i trzydziestosekundowe przytulanie się.
I... Tak.
Yy, osten, o, osten, ost, te, jak to? Takie, że widać, że my się faktycznie tulimy, a nie, że się nie tulimy.
Chciałeś powiedzieć ostentacyjne? W sensie, że, że nie ukrywamy tego przed dziećmi, tak?
Tak, no. Bez względu na wszystko, tak.
<laughs> Że dzieci wieszają się nam, na, wiecie, na nogach, ale my teraz trzydzieści sekund jest dla nas. Co ciekawe, kiedy dzieci się nie wieszają na nogach, to te trzydzieści sekund często się przeradza już w coś dłuższego. Ale to już wiecie, jeśli możecie sobie na to <laughs> pozwolić, to rzeczywiście minuta. To może faktycznie dla kogoś, kto nie ma dzieci, ja, no, ale minuta, minuta, co to takiego minuta? Wiecie, jak, jak fajne owoce można obserwować, kiedy się o to zacznie dbać, kiedy rzeczywiście wdroży się to w życie małżeńskie. My polecamy. <laughs>
I trzecim rytuałem, i to się może wydać najmniej rytualne, i, a wręcz dziwne, jest takie powiedzenie, które bardzo lubimy, które często powtarzamy. Mam plan nie mieć planu. Plan ma pan, nie przeszkadzam panu.
Nie przeszkadzam panu.
Czyli tak zwany spontan, w sensie Boży chill out, w sensie elastyczność, słuchajcie.
Boży chill out. <laughs>
Nie wolno zapamiętać, nie wolno zapamiętać, nie wolno zapomnieć o tym, żeby pomimo tych wszystkich starań, że my faktycznie przykładamy wagę do, do, do tego i tamtego i to nas trzyma i to nas, to sprawia, że my, że my rozwijamy naszą relację i że my możemy przetrwać w tych trudnych czasach, to myślę, że tą nadrzędną Zasadą jest miłość i właśnie taki spontan wynikający z tej miłości, że możemy odpuścić, że, że nie musimy.
Mhm. Taka wolność też właśnie w tych rytuałach, że mimo, że one są, to, to pozwalamy sobie na taką dozę spontaniczności, która jest nam potrzebna na przykład, bo my mamy takie charaktery, jesteśmy takimi osobami o takiej, wiecie, osobowości, że, że jest nam to potrzebne, ale no mam tu na myśli na przykład spotkania z innymi, nie? Często my akurat spotykamy się z młodymi rodzicami też, więc gdzieś tam te nasze ograniczenia, ograniczenia są podobne, ale jednak pozwalamy sobie na to, żeby czasem wyjść z tych schematów, bo wtedy jesteśmy szczęśliwi, nie jesteśmy tymi, wiecie, zamartwiającymi się rodzicami, którzy tam, no nie wiem, codziennie o tej samej godzinie muszą być w domu, bo, bo ich dzieci są o tej godzinie kąpane i nie pozwalają sobie na nic i nie są w tym szczęśliwe, nie? Czują, że są właśnie w jakiś sposób ograniczone. To myślę, że taka, taka doza spontaniczności jest też ważna w tych rytuałach.
No. Także może sobie wybierzecie jakiś rytuał. Słuchajcie, ale generalnie najważniejsze, żeby łączyć książkę z zabawą i wtedy jest życie, słuchajcie, i wtedy nie ma rutyny. Także podzielcie się może waszymi rytuałami, napiszcie w komentarzach, jakie wy macie małżeńskie, rodzinne rytuały.
I mamy nadzieję, że nie macie wrażenia, że to jest jakaś rutyna smutna, w której nie chcecie być, tylko czerpiecie z tego radość.
No. No, to co?
<laughs>
Teraz my mamy trzydzieści sekund dla siebie, także pa, pa, do zobaczenia.